Wierzę, że jeśli doświadczamy dotyku Jezusa, to doświadczamy przemiany, oczyszczenia, uzdrowienia. Jeśli intencjonalnie dotykasz Jezusa, możesz spodziewać się ognia. Nikt nie zapala hapto lampy i nie nakrywa jej naczyniem ani nie stawia pod łóżkiem, tylko na widocznym miejscu, aby ci, którzy wchodzą, mogli widzieć światło. Zapala coś, podpala. I tak samo jak ci ludzie przynieśli do Jezusa dzieci, a On brał je w ramiona i błogosławił. Dotyk Jezusa, który błogosławi, który rozpala coś. Nie wiem, czy to widzicie, ale dla mnie to jest niesamowite, że to błogosławieństwo nie jest tylko wypowiadaniem jakichś dobrych, ciepłych, przyjemnych słów, ale jest uwalnianiem Bożej mocy, która realnie dotyka życia.
Rozpal! Więc rozpal ogień duszy mej.